Co to są te zachowania autodestrukcyjne i co się musi wydarzyć, żeby człowiek zaczął ranić siebie psychicznie albo fizycznie w człowieku?
Zachowania autodestrukcyjne to taka pułapka, bo wydaje nam się, że to przyniesie jakąś ulgę wtedy, kiedy jest dużo cierpienia w życiu, kiedy nie czujemy, że sobie z czymś nie radzimy, kiedy przychodzi bardzo dużo emocji, które nas w jakiś sposób zalewają, kiedy przychodzi takie overthinkowanie, że nie możemy zatrzymać potoku myśli, analizy różnych sytuacji, kiedy przychodzą jakieś lęki i dzieje się coś takiego, taki paradoks, że my, którzy jakby z założenia, kiedy się rodzimy, mamy w sobie pęd i energię do życia, do tego, żeby się rozwijać, żeby eksplorować i tak dalej, nagle tą energię zaczynamy przekierowywać na to, żeby siebie w jakiś sposób krzywdzić. I to krzywdzić zarówno, tak jak mówiłaś, fizycznie, czyli przez samookaleczenia, przez jakieś nałogi, poprzez rzeczy, które fizycznie nas będą ranić, ale też w sposób taki emocjonalno-psychiczny, czyli wystawiając się na sytuacje, w których będziemy doświadczać jakiegoś bólu po to, żeby uniknąć innego bólu.